Także jesteśmy na terenie Małopolskiego Muzeum Pożarnictwa w Alwerni, wcześniej Muzeum Pożarnictwa, a zawsze Muzeum Zbigniewa Gęsikowskiego. Legendarnego już w tej chwili aptekarza, farmaceutę i założyciela zbiorów historii Ochotniczych Straży Pożarnych czy polskiego pożarnictwa, pasjonata i twórcę tego muzeum. Zasoby, które tu zostały zgromadzone, są ewenementem w skali kraju i Europy. Budynek Ochotniczej Straży Pożarnej w Alwerni już nie jest w stanie przyjąć kolejnych edycji, kolejnych lat, kolejnych świadectw historii, przynajmniej od 70 lat. Można z dużą dozą pewności powiedzieć, że ostatnie eksponaty, które tutaj są wystawione, które są tutaj w zbiorach Muzeum Alwernińskiego, to są eksponaty do połowy lat XX wieku.
Ostatnie 70 lat już jest historią. Prężny rozwój Straży Pożarnej, który ma miejsce praktycznie cały czas, dostarcza coraz to nowych zasobów, które historycznie należałoby się i należałoby zabezpieczyć. Stąd też w 2017 roku, mając możliwość pozyskania środków finansowych i włożenia tej działalności i edukacyjnej, i muzealnej do programów Unii Europejskiej, poprzez marszałka województwa małopolskiego otrzymaliśmy środki finansowe, które zapewniały budowę nowej siedziby muzeum, nowych przestrzeni do ekspozycji i te prace ruszyły. Termin jest dosyć krótki, bo opiera się o 2023 rok i ja mam nadzieję, że nowe pomieszczenia, współczesne pomieszczenia ekspozycji pozwolą po pierwsze na lepsze, bardziej profesjonalne ukazanie wartości historycznych wielu z tych egzemplarzy, o których wcześniej mówiłem, zabezpieczenie przede wszystkim pojazdów pożarniczych, które w większości przebywają pod chmurką. Widzę tutaj również wybudowanie takiej kadry, która Poświęci się również pracy naukowej, na segregowaniu, na połączeniu strażackim przede wszystkim Małopolski, których w chwili obecnej, jeżeli chodzi o straże pożarne ochotnicze, jest ponad 1400 w Małopolsce. Tych strażaków jest 80 tysięcy w Małopolsce, więc po prostu im się to należy. I mając taki plan, chciałbym w oparciu o istniejący sprzęt rozbudować o kolejne lata pokazujące historię rozwoju ochrony przeciwpożarowej, która w tej chwili na dzień dzisiejszy jest największą siłą w kraju, jeżeli byśmy ją gdzieś zasegregowali i poukładali w ramach bezpieczeństwa wewnętrznego kraju. To jest formacja, która nic już udowadniać nie musi, która cały czas się rozwija i poddawana jest kolejnym rewolucjom systemowym i ustawowym. I mam nadzieję, że na tym mocnym fundamencie ratownictwa cały czas będzie powstawała coraz to lepsza, nowocześniejsza, skuteczna i dająca takie same zaufanie społeczne siła, która będzie się rozwijać. I dlatego też nic nie powstaje z niczego, nie powstaje wczoraj. Dlatego też tak ważną rzeczą jest również tło historyczne, które doprowadziło do takiego, a nie innego rozwoju tego, co dzisiaj w sumie podziwiamy.